Co jest nie tak z piciem piwka? Po pierwsze, reklama alkoholu jest nielegalna. Z wyjątkiem oczywiście reklamy piwa. Jednak i ta ma swoje zasadnicze ograniczenia. Reklama piwa w internecie jest natomiast szarą strefą, nie do końca uregulowaną. Głównie odnoszę się tutaj do zapisów, które mówią, że nie można reklamować wśród nieletnich alkoholu w żadnej postaci. A także godziny emisji takich reklam nie są w żaden sposób w sieci możliwe do wyegzekwowania, a w innych mediach ściśle regulowane. Czy TikToki Mentzena, który zaprasza na piwo, mają ograniczenie wiekowe? Sprawdziłem, nie. A co gdybym miał 7 lat? Czy łamie on prawo? Nie wiem. Nie jestem prawnikiem. W najlepszym wypadku ślizga się więc po szarej strefie przepisów i lawiruje na krawędzi prawa i przyzwoitości.
Drogie lewaki.
Czy tymi samymi zasadami kierowałby się rządząc krajem? Po drugie, budowanie kapitału politycznego na spożywaniu alkoholu jest niepoważne i nieobyczajne. Była już w Polsce taka partia
Polska Partia Przyjaciół Piwa.
założona przez satyryków z takimi prominentnymi postaciami jak Janusz Rewiński, Krzysztof Ibisz i ostatecznie Leszek Bubel. Tamta partia powstała dla żartu. Czy podobne odczucia powinniśmy mieć w stosunku do Konfederacji? Ja mam. Po trzecie, przekaz kierowany jest do młodych ludzi, czyli wyborców Konfederacji, czyli osób, które są szczególnie narażone na szkodliwe wzorce zachowań. Wielu tych ludzi ma prawa wyborcze, ale cały czas są w okresie kształtowania swojej osobowości. Czy powinny kształtować ją w odniesieniu do hehe piwka? Może i tak, bo przecież nie ma nic złego w piciu piwa. Poważnie, kto nigdy nie pił, niech pierwszy rzuci kamieniem, ale jak zawsze kluczowy jest umiar. To nie trucizna zabija, ale dawka. Zdaje się natomiast, że piwo z Mentzenem to nie są wydarzenia, gdzie promowany jest umiar. Niedawno sieć obiegł obrazek lidera partii, który ledwo stoi na nogach po spotkaniu ze swoimi wyborcami. Sam Mentzen, komentując sprawę na TikToku, bo gdzie? Powiedział:
Strasznie wczoraj zachlałem. Piłem piwo do 5 rano. Film mi się urwał, jak stałem na Nowym Świecie.
Nie mówiąc już o samym spotkaniu, gdzie w formie anegdoty opowiada o piwnych sztafetach, czyli piciu piwa na czas. Tak, było to anegdotyczne na studiach. Z ust poważnego chciałoby się powiedzieć polityka, brzmi to fatalnie. Podsumowując, mamy ponury obraz rozpijania społeczeństwa i budowania kapitału politycznego na chlaniu. Co ma tę zaletę, że przy okazji sprzedaje produkty browaru Mentzen. Nie będę moralizować, jak straszną chorobą jest alkoholizm. Ale przebija się jedno pytanie, czy państwo minimum będzie zapewniało ochronę osobom, które dzięki takim eventom nabawią się problemów alkoholowych, czy to już będzie ich problem, bo przecież każdy jest kowalem swojego losu. W myśl zasady zagłosuj, wypij piwko, ale ewentualne konsekwencje ponoś sobie sam.